Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, dzisiaj coś, nie wiem, co to w ogóle ma być, coś niezwykłego. Nawet nie wiem, na którym kanale to będzie, czy na głównym, czy wcisnę, jak nie, to na Machony bez spiny. Mam coś takiego, niby kalendarze adwentowe. Wyprodukowano Made by Klasek. Klasek to potrafi zaskoczyć, jak nie jakieś czołgi, to oni tam naprawdę mają. Tak jak kiedyś Kometa miała bardzo dużo fajnych pirobajerów, teraz widzę Klasek ostro, bo chyba tego potrzeba ludziom. Ludzie potrzebują pirobajerów. I mam takie dwa kalendarzyki adwentowe. Dwie wersje chyba z takim super bohaterem i z bałwankiem. Tutaj mamy w ogóle jakieś numerki, tutaj tylko są numerki pojedyncze, takie jeden, od 1 do 8. Tu mamy od 1 do 8, w tym mamy jeszcze jakieś 24, 12. Co to jest? Nie mam żadnego pojęcia, spójrzcie sobie na taką trójeczkę. Widzicie, tam są w ogóle różne numery. Nawet to gramaturę ma. I to jest tak, are you ready? Challenge Christmas Edition, a tutaj mamy Special Edition. Tu jest Special Edition, tu jest Christmas Edition. Święta idą, więc zobaczymy najpierw sobie Christmas Edition.
Bo to odliczasz.
No ale ja nie będę odliczał, bo chyba każdy jest ciekawy, co tutaj jest.
Codziennie otwierasz małe okienko.
To już skończ, proszę mi stąd wyjść. Klasa F1. Niektórzy piszą, że tam są słodkości. Nie wiem, co tutaj jest. Zaraz zobaczymy. Bo nie wiem. Otwieramy najpierw jedyneczkę. Otwieramy jedyneczkę, a w jedyneczce mamy zimne ognie! Yeah! I jaki to jest challenge na te zimne ognie? Nie ma żadnej informacji, chyba że gdzieś ominąłem. Ja przypuszczałem tak, weź zimny ogień, pójdź, daj sąsiadowi zapalonego do ręki. Albo coś w tym stylu. A tu nie ma, po prostu zestaw wyrobów pirotechnicznych widowiskowych. No dobra, no. Zimny ogień. Patrzcie, dla dzieciaka. Dobra. Zobaczymy. Number 2. Numerek dwójka. Zobaczymy, co jest pod dwójeczką. Pod numerem 2 mamy Piccolico. Te piszczki takie. Niby fajne, ale trzeba uważać, bo czasami latają jak chcą. Następnie mamy trójeczkę. Wiecie, dla starego chłopa to zabawy nie ma, ale jakbyś jakiemuś małemu dzieciakowi kupić pod nadzorem rodziców, no to taki młody to ma fajną zabawę, nie? O, trójeczka ciężko idzie. W trójeczce mamy Tasmania, czyli bączki. Więc wiecie, to dla nas starych wyjadaczy to nie jest, ale dziecko by się ucieszyło. I potem, nie wiem, można sobie jakiś challenge wymyśleć, czy coś z tego. Dobra, czwóreczka jest 4, 27, 12, czyli 12 to rozumiem jest miesiąc, 4 to może dzień, ale 27?
27 no może 27 grudnia.
Nie no, kalendarze adwentowe są do świąt.
Ale to jest akurat do Sylwestra.
To nie jest świąteczny. Małe kręcące się lociki. Taki unboxing. Dobra, teraz ta. Piątka, szóstka, siódemka. To otwieram piątkę, jest najmniejsza. O, w piąteczce mamy takie oto ciągnące się diabły.
Dupa turbo.
Teraz szósteczka, same takie pirobajery klaskowe. O, crazy ballsy. O, patrzcie. Nie wiem, czy będzie ostro światła. Pod siódemką mamy O, meteoryt! Czegoś takiego nie widziałem. Może cebulki. Ty, no właśnie, jeszcze cebulek nie było. Złapię ostrość? Złap ostrość, no zła. I... Ale dziadostwo. Nie chcę ostrości złapać. O, idzie. Idzie. O, takie cudeńko. No i finał, ósemeczka. Dam, dararam, dam, obstawiasz. Dolary, koks, dziewczynki.
Przystojny mężczyzna z siłowni.
Łe. Tutaj mamy tak. Mamy dwie rzeczy. Mamy stroboskopy i coś dla moich dzieci, czyli cebulki. O dziwo, przeczytam wam instrukcję użytkowania cebulek. Sorry, nie przeczytam wam, bo nie ma po polsku. Ale ogólnie cebulki, sprzedaż cebulek jest od 18 roku życia. Taki zestaw, no dla dużej osoby, dla mnie, no to tyle, co mogłem zunboxingować i zobaczyć, czy warto, czy warto. Taki zestawik kosztuje około 25 zł. To jest bardziej zestaw, wiecie, dla najmłodszych. Tu nic nie ma takiego, co by dzieciakowi mogło krzywdę zrobić. Jedynie co to się może poparzyć, ale nic nie pourywa, żadnych palców, nic większej krzywdy nie zrobi. Teraz zobaczymy sobie Pyro Challenge Special Edition, are you ready? I to jest taki ogólnikowy, czyli tutaj wiecie, już tak na bogatości. I zobaczymy, czy czymś się różni, czy nie. Obstawiam, że nie. Jedyneczka. Zimny ogień. Dwójeczka. Piskałka. Trójka. Czwórka. Moja mina jest taka, bo myślałem, że to będą dwa różne zestawy. One się tylko różnią szatą graficzną i nic więcej. To takie trochę słabe według mnie, ale... Kulki. Kurde. Meteoryt. A tutaj w innej kolejności jest. A tu co może być pod ósemką? Czyżby cebulki, stroboskopy? Nie! Dum Bum 5G! Ładnie sklejone, żeby była masóweczka. Otwieramy. O, nie trafiłem. Stroboskopy i cebulki dla dzieciaków. Więc powiem wam tak. Co do owych zestawów. Za 25 zł kupić dziecko, które naprawdę mocno interesuje się pirotechniką i odpala samodzielnie fajerwerki pod nadzorem rodziców. Można. Można dziecku kupić, na pewno będzie szczęśliwy z takich pirobajerków. I ta emocja, żeby wytrzymać. Czy warto kupić dwa zestawy naraz? Nie, bo widzicie, w jednym i w drugim jest to samo. Ten zestaw chyba bardziej w ciągu roku można sprzedawać, ale szkoda, że jest taki sam jak ten. Ogólnie ten bardzo fajna inicjatywa, taka świąteczna i tyle. To było na tyle w tym odcinku. Zrobiłem unboxing, widzimy co jest.
Wszystko moje, wszystko moje. Akurat mi się przydadzą. Bo teraz moje dzieciaki, dzieciaki sąsiada przychodzą, no to tam zawsze coś podpalam. I mają frajdę, jak jakieś bączki, jakieś rakietki, jakieś pirobajerki. Zawsze mają frajdę. Więc ja się z wami żegnam. Przypuszczam, że ten odcinek wrzucę chyba na główny kanał. Tak jest. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Pozdrawiam was.